W świecie Elden Ringa, przesiąkniętym cierpieniem, zdradą oraz boskim obłędem, niewiele jest postaci tak enigmatycznych, a zarazem tragicznych jak Miquella z Niezmąconego Złota. Bo choć przez większość gry pozostaje on nieobecny fizycznie, to właśnie jego idee, działania oraz skutki jego wyborów stają się osią, wokół której obraca się wiele wydarzeń, zarówno w podstawce gry, jak i w dodatku Shadow of the Erdtree. Miquella to nie tylko mityczny zbawiciel Haligtree, ale także postać, która rzuca zupełnie nowy cień na samą strukturę boskości w Lands Between. Miquella, syn Radagona oraz Mariki, a tym samym brat Maleni, urodził się dotknięty dwiema klątwami: wiecznej młodości oraz dziedzictwa Empyreana, którego oczywiście nie chciał, a którego nie mógł zignorować. Bo o ile Malenia cierpiała fizycznie z powodu szkarłatnej zgnilizny, to o tyle Miquella zmagał się z klątwą bardziej symboliczną. Nigdy nie mógł dorosnąć ani ciałem, ani pełnią władzy. Bo choć był wybrańcem dwóch palców i potencjalnym następcą Mariki, to szybko się od nich odwrócił. I to nie dlatego, że nie był do tego zdolny, lecz dlatego, że jego genialny umysł dostrzegł pęknięcia w strukturze samego Złotego Porządku. Na początku był wiernym fundamentalistą. To on zaś stworzył czary światła dla swojego ojca, a Radagon's Rings of Light, Triple Rings of Light, czy też Discus of Light. Święte, czyste inkantacje. Ale to właśnie obserwacja cierpienia swojej siostry Maleni oraz śmierć Godwyna, którego dusza nigdy nie zaznała prawdziwego spoczynku, sprawiły, że zaczął odrzucać dogmaty Złotego Porządku. Jego geniusz przerodził się w herezję niezmąconego złota, idei oczyszczenia świata z wpływów zewnętrznych bogów, a także stworzenia nowego, łagodniejszego porządku. W tej wizji każdy, nawet odrzuceni, potępieni czy też ułomni, mieliby znaleźć swoje miejsce w tym świecie. Haligtree, czyli drzewo będące nie tylko alternatywą dla Erdtree, ale także schronieniem dla wykluczonych, miało być centrum tego nowego porządku. Jednak zanim Haligtree mogło wydać swoje owoce, Miquella dokonał radykalnego aktu. Wszedł w kokon i zaczął próbować sztucznie dorosnąć, mutując swoje ciało poza ograniczenia klątwy. To wtedy właśnie został porwany przez Moga, swojego przyrodniego brata, Lorda Krwi. Mog, wierzący, że spełnia wolę swojej patronki, bezimiennej matki, chciał uczynić Miquellę bogiem, a sam zostać jego małżonkiem. Jednak zgodnie z dialogiem z Remembrance of the Blood Lord, uczucia Moga nie zostały odwzajemnione. Kokon pozostał niemy. W bazowej grze możemy zaś zobaczyć zdeformowane Ciało Miquelli właśnie w kokonie, ale bez ruchu, bez żadnej świadomości, a przynajmniej tak nam się na tym etapie wydaje, ponieważ w dodatku do gry, jakim jest Shadow of the Erdtree, odkrywamy, że Miquella był cały czas świadomy, a Mohg był jedynie narzędziem wykorzystanym przez niego do dostania się do krainy cienia. Sir Ansbach, czyli były uczeń Moga, z goryczą stwierdza w samej grze: Miquella użył Pana Krwi tylko jako narzędzia. Nawet po jego śmierci chce wykorzystać jego ciało jako naczynie dla duszy swego przyszłego małżonka. Porzucił jego duszę. Chce jedynie pustą powłokę. Po przybyciu do krainy cienia, Miquella porzuca tak naprawdę wszystko, czym był do tej pory. Swoje ciało, swoje dziedzictwo Empyreana, swoją przeszłość i nawet swoją własną tożsamość. Staje się on bezimiennym duchem, który z ukrycia pociąga za sznurki. I zgodnie z dialogami Konta Ymira i znakami krzyża Miquelli porozrzucanymi po całym regionie, Miquella uważa, że jego korzenie są skażone obłędem i tylko poprzez porzucenie siebie może osiągnąć prawdziwą czystość. Jego celem staje się więc brama boskości Venir Ilim, miejsce, w którym Marika kiedyś wzniosła się do boskości. Miquella chce ją naśladować, ale z innym zamiarem. Chce wprowadzić wiek współczucia, ale droga do boskości okazuje się być jedynie aktem autoanihilacji. W najbardziej zaskakującym zwrocie fabularnym D L C odkrywamy, że Miquella zawarł przymierze z Radahnem, wojownikiem o wielkiej sile i dumie, obiecując mu boską przyszłość jako swojemu konsortowi. Dowiadujemy się też, że Malenia wiedziała o tej przysiędze i być może to właśnie z jej powodu przypuściła atak na Radahna, wywołując katastrofalną bitwę w Caelid i uwalniając tym samym szkarłatną zgniliznę. Czy chciała go zmusić do spełnienia obietnicy? Czy Miquella manipulował obojgiem? Te pytania do dziś pozostają tak naprawdę otwarte, ale wiemy, że Miquella podziwiał cechy Radahna, które kontrastowały z jego własną chorobliwą i to wiecznie młodą naturą. Co więcej, ciało Moga zostaje potem użyte jako naczynie dla duszy Radahna, a nie Moga. To ostateczne odrzucenie i instrumentalizacja brata, który kochał go obsesyjnie. Wizerunek Miquelli jako łagodnego zbawcy zostaje jednak gwałtownie zakwestionowany w Shadow of the Erdtree, bo choć wcześniej opisywany był jako dobroczynny i współczujący, to gra konsekwentnie podważa tę fasadę. Bohaterowie tacy jak Sir Ansbach czy Count Ymir, czy wreszcie fantomy w Stone Coffin Fissure wskazują, że Miquella zrzucił nie tylko swoje ciało, ale i także sumienie. Jego dążenie do boskości okazuje się być aktem kompletnego wyrzucenia z siebie człowieczeństwa, a jego obietnica wieku współczucia brzmi coraz bardziej jak ideologiczna pułapka niż rzeczywista nadzieja na odkupienie. I też, jak wskazuje jeden z duchów w swoim cytacie: łagodny Miquello, Widzę, że porzuciłeś coś, czego nie powinieneś był porzucać. Jak chcesz oferować zbawienie tym, których nie da się zbawić, skoro nie potrafiłeś nawet ocalić samego siebie? To stwierdzenie boleśnie demaskuje jego tragedię. Miquella chciał być wszystkim dla wszystkich, a stał się ostatecznie nikim dla nikogo. Obiecał odkupienie tym, którzy zostali odrzuceni przez Erdtree, a jednak sam rzuca ich w nową strukturę boskości budowaną na martwych ciałach. Teorii, którą Shadow of the Erdtree nie tylko sugeruje, ale wręcz umacnia, Miquella i Saint Trina mogą być dwiema stronami tej samej jaźni. Saint Trina to enigmatyczna figura związana z iluzjami, snem i zapomnieniem. Jej mikstury potrafią wprowadzać ludzi w stan nieświadomości oraz rozpaczy, ale także błogiego pokoju. W grze odnajdujemy ślady, że Miquella, porzucając swoje ciało, zrzuca także własną tożsamość. Dzieli się na dwie persony, duchową oraz tą fizyczną. Trina reprezentuje sen, obietnicę wymazania bólu, ale także ucieczkę od rzeczywistości. Miquella, jako ten, który buduje nowy świat, balansuje na granicy zbawienia oraz manipulacji, prawdy i narkotycznej iluzji. Nie jest to pierwszy raz, gdy FromSoftware ukazuje rozszczepienie duszy i jaźni jako warunek boskości. Wystarczy przecież wspomnieć Soul of Cinder, Velkę czy też Gwyna, czy nawet Cosmas Bloodborne. Miquella idzie jednak o krok dalej, redefiniuje człowieczeństwo, porzucając je całkowicie. W materiałach promocyjnych Shadow of the Erdtree widzimy Miquellę dosiadającego Torrenta, czyli naszego wiernego wierzchowca. I choć gra tego nie mówi wprost, jest to bardzo znaczący szczegół, ponieważ Torrent nie podąża za byle kim. W Elden Ringu Torrent wybiera tylko tych, których serce jest krystalicznie czyste. To właśnie sugeruje, że Miquella naprawdę wierzył w swoją wizję i z nią żył. Przynajmniej kiedyś. To wspomnienie przeszłego ja Miquelli, pełnego współczucia i idei bezinteresownego dobra, staje się ostatecznie kontrastem wobec jego późniejszych działań, bo im bliżej jego boskiego przebudzenia, tym bardziej zaciera się granica między zbawcą a tyranem. Ale czy to oznacza, że Miquella upadł? Czy że od początku był kimś innym niż sądziliśmy? W Enir Ilim, czyli miejscu boskiego wstąpienia, Miquella odnajduje swoją ostatnią ścieżkę, bramę boskości, przez którą przeszła sama Marika. Ale cena tej podróży okazuje się jednak być zbyt wysoka. Miquella dosłownie porzuca własną duszę i tożsamość, dążąc do boskości nie jako on sam, ale jako koncepcja zbawienia, pozbawiona ludzkiego pierwiastka. Circlet of Light i jego Great Rune sugerują, że jego plan dotyczy stworzenia całkowicie nowej epoki, ery współczucia.
Ale tak naprawdę nie wiadomo, co dokładnie oznacza współczucie dla istoty, która pogardza dawnym sobą, manipuluje innymi i instrumentalizuje śmierć braci dla osiągnięcia własnego celu. Podsumowując dzisiejszy materiał, moim zdaniem Miquella to postać bardzo i to bardzo wielowymiarowa oraz przede wszystkim tragiczna. Uosabia ona zarówno najwyższe idee miłości, jak i niebezpieczną obsesję kontroli. Jego cierpienie nie jest tylko fizyczne, lecz jest to ból wynikający z niemożliwości pogodzenia ideałów z rzeczywistością. Nie potrafił uleczyć Maleni, nie potrafił zatrzymać śmierci Godwyna i wreszcie nie potrafił uratować samego siebie, więc próbował uratować cały świat na własnych warunkach. Ale musimy pamiętać, że w Elden Ring każda droga do boskości ma swoją cenę, a Miquella zapłacił ją, odrzucając wszystko, co czyniło go człowiekiem. Dla jednych pozostał zbawicielem bez litości, natomiast dla innych zdrajcą współczucia, który porzucił samego siebie. Bo czy można naprawdę ocalić świat, jeśli trzeba najpierw zniszczyć samego siebie?